Witam Was na kanale HardReset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić nazwę oraz datę urodzenia na stronie G O G kropka com. Więc po pierwsze wchodzimy na nasz profil, następnie wybieramy opcję zamówienia i ustawienia. Następnie z tych kilku opcji wybieramy drugą opcję, jaką jest konto i język. I jak widać, możemy sobie urodziny już wybrać. Narodowość już mamy ustaloną, że jest Polska. Polska. Nazwę zmieniamy na drugim miejscu. Może to być na przykład taka nazwa. Jeżeli nie jest oczywiście zajęta, wiadomo. Jak nie jest, to jest prawidłowo. Dziękuję Wam za oglądanie poradnika i zapraszam do następnych.